Znajdujemy się w hali widowiskowo-sportowej imienia Władysława Stawiarskiego w Bochni, gdzie odbywają się Mistrzostwa Polski Księży w piłkę nożną halową. Wcześniej o siódmej trzydzieści miała miejsce msza święta pod przewodnictwem biskupa Leszka Leszkiewicza. A teraz za naszymi plecami mają miejsce finały rozgrywek.
Nasze przygotowania się już rozpoczęły dwa lata temu, jednak sytuacja związana z pandemią troszeczkę turniej w Bochni opóźniły. No już jak dowiedzieliśmy się, że mistrzostwa na pewno wystartują, spotykaliśmy się raz, dwa razy w tygodniu i staraliśmy się przygotować do tych spotkań jak najlepiej.
Jak wyglądały przygotowania do tych całych mistrzostw pod względem organizacyjnym?
Nie jest to łatwe przedsięwzięcie organizacyjne, to już na początku muszę powiedzieć, ale jakoś daliśmy radę. Okazało się, że pandemia COVID, musieliśmy wszystko przełożyć i tak przekładaliśmy bodajże chyba trzykrotnie te mistrzostwa, bo albo była fala za dużo zakażeń, albo coś innego, aż w końcu już tak sobie postanowiliśmy, że ten rok w dwa tysiące dwudziestym drugim musi się ta impreza odbyć u nas w Bochni i cieszę się i Bogu dziękuję, że odbyła się, że jesteśmy tutaj już w drugim dniu rozgrywek, właśnie trwają ćwierćfinały. Zgłosiło się dwadzieścia jeden drużyn, ale dotarło do nas w dniu wczorajszym szesnaście drużyn, także graliśmy na czterech halach.
Na pewno satysfakcjonuje udział w finale, a że okazaliśmy się najlepszą drużyną, to tym bardziej motywuje do dalszego trenowania, dalszych zajęć z piłką nożną.
Jak najlepsze te wrażenia są, wiadomo, że też chciałem zrobić jak najwięcej i pomóc drużynie, żeby zdobyć jak najwyższe miejsce i wygrać cały turniej. No nie udało się przez karne, ale, ale może kolejnym razem się uda. Także też to ta nagroda, którą też mi dali, to już jest chyba trzecia bodajże nagroda z tych różnych mistrzostw, z których już graliśmy.
W zasadzie każdy z naszych kapłanów tutaj z, z naszej drużyny prowadzi parafialny klub sportowy i właśnie przez sport przyciąga i prowadzi do Pana Boga.
Za nami rozgrywki finałowe, nie zabrakło wrażeń oraz emocji. Gratulujemy zwycięzcom oraz pozostałym drużynom, szczególnie diecezji tarnowskiej, i zapraszamy do śledzenia naszych kolejnych materiałów. Do zobaczenia.